Mogę zdefiniować słowo boomer. Osoba, która nie kuma e, trendów i, i człowiek, który, nie wiem, y, akurat w, jak mam dostosować określenie boomer do ciebie, to jest gość, który stary jest taki, to masz takie stare myślenie w ogóle, takie właśnie nieświeże, o, może w ten sposób.
O. No.
W ogóle i rzucasz się o jakieś głupoty, stary, tak jakbyś się rzucał, stary, nie wiem.
To, to myślę, że bo, dziękuję ci, że wiem, co to znaczy boomer, ale myślę, że nie jestem boomerem ani w, w półtora procencie, nie?
Ale właśnie wydaje mi się, że jesteś.
Serio. No to wiesz, no możemy, możemy zjeść pizzę i tobie będzie smakować, a komuś innemu nie będzie smakować, nie?
Widzisz, Ernest, to jest właśnie różnica, stary, pomiędzy nami, że że, że to, to, to będzie ciężkie, stary. Te konfy, jeżeli ja bym przyjął tą walkę, to, to właśnie tak będzie wyglądać, nie?